Hejka widzowie, witam was na moim kanale i dzisiaj chciałam wam pokazać, jak zrobić strój Envy, czyli zazdrości na Brookhaven R P. Dlatego zacznijmy sobie, włączę sobie basen w sumie, nie wiem po co, ale włączę. Ale zaczynamy od pierwszego, trzeba wziąć tutaj sobie tu włosy i wpisać, e, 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 nie, to nie tu widzę, przepraszam. Czekajcie, bo mi się trochę ten... I trzeba tu, widzowie, wpisać N V, N V, czyli tą naszą postać i nam od razu wyskoczy taka głowa, ale nie wiadomo, jaką chcecie wybrać, bo ta jest ładna moim zdaniem. Nie mogę jej wziąć, widzowie. Właśnie tą weźmiemy sobie, widzowie. Nie, nie chcemy. Czekajcie, widzowie, bo tu nie mogę wziąć tego, ale tego, tego, tu, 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 tu. Nie, nie do usuwania, tylko tej czapkę chciałam usunąć. Dobra, widzowie, musimy ręcznie usunąć czapkę. Musimy wpisać, zaczekajcie, tak spróbuję. I musimy w czapkach wpisać black, B L A C K, black. No i teraz powinno nam wyskoczyć i to można zdjąć sobie teraz. I trzeba, widzowie, jeszcze włosy. Dobra, widzowie, weźmy na, na chwilę te włosy i usuńmy. Dobra. Kolejny, i trzeba zmienić skórę, widzowie. Już wam pokazuję. Na taki, ale taki niebieski, taki, taki, ale niebieski, taki. Albo taki. Dobra, ten weźmy, widzowie. Ogólnie i trzeba wpisać N V I N V. I widzowie, to powinno wyskoczyć. Ale czemu tu nie ma? Jeszcze raz piszę. Może in C I nie pamiętam. W głowie A się nie mieści. Kości nie mieści. Mieści. Coś mi się źle wpisało, dobra. N V. N V. No nie wyskakuje nam. Czekajcie. Mm. In D Nie pamiętam. W, G, W, O, W, I, E, S, N, M, I, S, T, dwa. Zobaczmy, czy teraz mi wyjdzie, widzowie. No tak, dobrze, widzowie. A tu poszukajmy. Może tu wyskoczy Envy. Widzowie, czemu tu nie wyskakuje Envy? Ja widziałam, że tu było o takie, e, ten strój Envy. Dobra, widzowie, zrobicie sobie po prostu takie spodnie na Envy. A koszulkę taką, widzowie, zobaczcie. Ja to miałam, widzowie, zaplanowane, tak, tak, tak. To było zaplanowane. Nie, tak, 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 to było zaplanowane, widzowie. Dobra, widzowie, tak wygląda mój strój Envy ogólnie. Możecie sobie chodzić tak jak N, ogólnie możecie sobie zrobić tak, że jeszcze chodzenie Envy. A pokażę wam, jak Envy chodzi. Envy chodzi, nie tak, Nui chodzi. Envy chodziła, widzowie, je tak, na, taka, tak chyba, widzowie. I trzeba się zmniejszyć, bo Envy była bardzo mała i zobaczcie, Envy taka jest, widzowie. I ogólnie Envy jest taka słodziutka, to jest mój ulubiony, czyli zazdrość po polsku. Bardzo lubię ją, tą postać, widzowie. Wiem, a jak chcecie więcej takich szczegółów, to wejdźcie na mój kanał. Pa, pa, kocham was.